Nie powiem.
Ja się nie odezwę.
Nie powiem. Nasze słowa są przeznaczone dla naszych widzów.
Złowrogo pomilczymy.
Złowrogo pomilczymy, a za chwileczkę powiemy Państwu o limuzynach za 10 milionów. Powiemy o
Hicie. Hit, hit, hit.
hit, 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 którego nie będzie, nie będzie i o sondażu, w którym Szymonowi Hołowni spada.
Szymonowi Hołowni spada.
A tak się stara, tak się stara. No ale to za chwilę.
Chłopak się dwoi i troi, ja tu nic.
Tak?
Tak.
No. No tak.
Tak, bo on widzi, ja nie.
Bo ja widzę. Dobrze. Telewizja w Polsce, w Centrum Wydarzeń, Dorota Łosiewicz i Marcin Wikło. Witamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
A wiecie Państwo, że kiedyś to było Pisancjum? Tak to się nazywało?
Nie ma już tego spotu, zniknął z internetu, ale internauci znaleźli.
No zniknął, bo rzeczywiście znaleźli, bo dużo krzesełek, a jak jest dużo krzesełek, to znaczy, że jest dużo miejsc w ministerstwach, a jak jest wielu ministrów, wiceministrów, to znaczy, że trzeba wozić ich limuzynami.
I tych limuzyn ostatnio zabrakło. Okazuje się, że trzeba dokupić, dlatego że ministrów i wiceministrów jest już tylu, że nie ma ich czym wozić. Ja się zatrzymałam na 134. Nie wiem, na ilu ty się zatrzymałeś, ale
Nie wiem, ale tylu limuzyn nie ma.